Cześć, IronWay z tej strony. Pogadamy sobie dzisiaj o moim ulubionym rowerze. Zapraszam. No, nie będzie jakiegoś wielkiego teaserowania. Wszyscy, którzy śledzą kanał od dłuższego czasu, wiedzą, że chodzi o gravel, więc opowiem w tym odcinku o tym gravelu. Jeśli widzieliście odcinek ten rok temu, czy rok z hakiem, dlaczego gravel jest według mnie taki zajebisty, no to to jest ten sam rower. Zmienił kolory, zmienił koła, zmienił osprzęt. No to tak jak tutaj widać, osprzęt jest zmieniony na GRX-a 2.11. Koła, no jakieś tutaj DT Swissy, opony gravelowe. No i co mi się najbardziej podoba, ma takie malowanko, że tu jest IronWay, tutaj nie wiem, czy to widać, ale są takie przebłyskujące malowanie z takim ala trochę brokatem. No i takie, idę na ten rower i idę na trening, zaraz wam wszystko opowiem, bo tutaj obok jakieś roboty sąsiad ma. Mamy 30 marca, 21 stopni dzisiaj ma tutaj u nas być. Teraz jest koło 16, więc jestem na krótko. Nowa koszuleczka z Luxy w moich kolorach, więc idealnie. No i wychodzę z tego, mam nadzieję przynajmniej, z tego przeziębienia, osłabienia wiosennego, które u mnie kilka dni miało miejsce. Z takim może odrobinę trochę gorszym mindsetem przy okazji, co mieliście okazję widzieć w tym ostatnim odcinku z przemyśleniami, no ale mniejsza. Jadę na półtorej godzinki gravelem i po drodze opowiem wam, dlaczego to jest mój ulubiony rower i dlaczego gdybym miał mieć tylko jeden rower, to byłby to ten. Podstawowa i największa moim zdaniem zaleta tego typu rowerów to jest ich uniwersalność. Pojedziemy nimi i szosą, no i taką drogą utwardzoną jak to, i wjedziemy do jakiegoś nie za głębokiego lasu i jak będziemy chcieli, pojedziemy na zawody triatlonowe i pojedziemy z kumplami na ustawkę, czyli nie w sposób profesjonalny, ale każdą z tych kategorii jesteśmy w stanie objeździć.
Że ci się jeszcze wkurwa im hodowlę jedwabników.
Nawet jak są takie Duże dziury w miarę, jak właśnie przed chwilą. I to jest dla mnie największa zaleta, bo wiadomo, że jeśli jesteśmy bardziej profesjonalni, czy mamy większy budżet, więcej miejsca i ochotę, żeby mieć kilka rowerów, no to najlepiej jest mieć do lasu, czy jakiś tam rajdów MTB, gravela, czy przełaj na jakieś takie długie, na komfortowej ramie, triatlonowy rower do zawodów, time trial czy tam triatlonów, czy tam time trial rower do time trial, triatlonowy do triatlonów i szosę do ustawek z kumplami, nie? No ale po pierwsze drogo i większość z tych rowerów jest dość drogie i w utrzymaniu, i w zakupie. Po drugie miejsce, nie wiem, no to pomijając wyjątki tak dla całego spektrum populacji, to raczej nie jest idealny scenariusz, więc gdybym miał mieć jeden rower, to zdecydowanie byłby to właśnie gravel i używałbym go do tych wszystkich rzeczy. I pojedziemy nim tutaj 30 na godzinę. Jak wymienimy sobie koła na cienkie, to i na luzie 30 kilka na godzinę i wjedziemy do tego lasu i tak dalej. To jest gigantyczna zaleta. Pierwsza, najważniejsza. No i oczywiście zawsze się pojawiają argumenty, a bez sensu, po co ci gravel, nie wiem, w lesie, MTB będzie lepsze. No będzie. Tylko że już MTB na zawody triatlonowe pojedziesz i pojedziesz, nie wiem, no 20 parę na godzinę może. Nie? Więc, a gravelem jednak aż tak dużo odstawać nie będziesz. Więc ta uniwersalność, główna zaleta. Dzisiaj mam takie półtorej godzinki taką trasą, trochę właśnie asfalt, trochę takie polne ścieżki, może kawałek w lesie, ale właśnie taka typowo, typowo gravelowa. No i teraz patrzcie, na takiej asfalciku, nawet na grubych oponach, które ja mam, przy niecałych 200 watach, na luzie 30, no teraz jest lekka górka, więc już z 35, ale na luzie 30 na godzinę jesteśmy w stanie jechać. No to nikomu początkującemu więcej potrzebne nie jest. Ja na przykład na razie nadal nie mam szosy zwykłej, mimo że mam tych rowerów masę, bo jeżdżę stosunkowo mało takich ustawek szosowych, a jeśli już jadę, to czy z kumplami, czy z Patty, którzy jadą wolniej ode mnie, i wtedy właśnie też mi gravel pasuje, bo oni jadą na przykład na szosach, tam koło tych 30. Ja jakbym pojechał szosą czy triatlonowym, to byłoby mi trochę za lekko, a wezmę gravela na grubszych oponach i trochę więcej tej siły muszę włożyć i się to jakoś wyrównuje. Czy wy to widzicie, jak się pięknie zrobiło?
Chyba lato idzie. Znaczy wiosna. Od razu jest więcej optymizmu. Obym był zdrowy, cholera. A jakoś te wiosenne przesilenia. Mimo że piję buraka, biorę witaminy, mnie telepią. No, następny bardzo ważny argument. Koszty zakupu i serwisowania, obsługi. Gravele w porównaniu z innymi markami, znaczy innymi modelami, typami rowerów są stosunkowo tanie. Dobre MTB to się zaczynają od tych kilku tysięcy w górę. Triatlonowe no to w ogóle wiadomo 10 czy 20 czy 50. Szosy też. A gravela za te 2-3 tysiące są już jakieś krosy, esker, romety. To jest raz. A dwa, jakby to są stosunkowo proste konstrukcje. Osprzęt prosty, te przerzutki 1.11 najczęściej. Mało jest tutaj rzeczy, które się może jakoś drastycznie psuć. To nie jest rower triatlonowy z elektryką, gdzie trzeba tak dużo kombinować, czy tam jakieś rowery specjalistyczne, MTB, downhille czy coś. No jest prosta konstrukcja. Stąd też ta cena. No i później ta łatwość obsługi. Wydaje mi się, że to jest spory atut. Chyba trzeba zacząć giry golić, co? Nie wiem, co myślicie? W sumie odcinka nigdy o tym nie robiłem. Ale odwieczny dylemat. Golimy nogi czy nie? I czy to coś daje? Im dalej w las, im mocniejsze słoneczko się robi, tym bardziej jestem zakochany w tych okularkach Rudiego, Spin Shieldach. I rzeczywiście no nie są fotochromatyczne, więc się nie przyciemniają i tak dalej, tak jak te inne modele, które już pokazywałem, ale mega mi się podoba, jak one leżą na twarzy. Jest prostsza konstrukcja, są też znacznie tańsze, bo mniej bajerów, niewymienne szkła, niewymienne noski i tak dalej. No i brak tych szybek fotochromatycznych, ale mega mi leżą. No i kask też mam nowy, bardzo fajny. No i pamiętajcie, że w Sportofino na kod IronWay na sprzęty Rudiego macie 15% rabatu. Wiem, że wielu z Was skorzystało z niego już nieraz, bo często mi jakieś sweet focie wysyłacie. Fajne to jest.
Kolejny argument, taki czysto logistyczny, dla triatlonistów, takich kanapowców, jak ja to nazywam, czyli takich jak ja, albo kogoś, kto w wieku tam 30-40 się ogarnął, chce schudnąć, zacząć ćwiczyć i tak dalej, się wkręca w triathlon, albo w podobnym wieku po prostu gdzieś tam kariera korpo i tak dalej, no i się zaczyna brać za siebie bardziej. Takie osoby bardzo często zaczynają z tym triathlonem i od razu super drogi rower triatlonowy, wszystkie osprzęty, wszystko co się da. Tylko że wiele z takich osób niestety no szybko się zniechęca, pół roku, rok, półtora. I ten rower za te 20 koła czy 40 połowę wartości w tym czasie straci. Pomijam to, że na początku to jak nie jesteśmy już dwudziestolatkami albo nie jesteśmy wysportowani, to to nie jest taki hop siup się wjeździć w rower triatlonowy. Więc moim zdaniem tak czysto logistycznie taki gravel na początku za kilka tysięcy, załóżmy na pierwszy sezon, czy nawet pół, żeby trochę pokręcić. On, jeśli się bardziej wkręcimy, dokupujemy sobie rower triatlonowy, to już zależnie od budżetu, różne marki albo używany, jakiś tam rynek wtórny i tak dalej. I wtedy ten gravel nam służy jako trochę szosa, trochę w teren i tak dalej, tak jak mówiłem. A jak się jeszcze bardziej wkręcimy, nie wiem, chcemy jeździć więcej ustawki, czy jakieś zawody z draftem, no to wtedy sobie możemy dokupić szosę i minimalizujemy ryzyko utraty wartości tego pierwszego roweru. No i też nie musimy tyle kombinować, jak wielu z nas, że się pierw kupiło jeden rower, później drugi, pierwszy się sprzedało, drugi, trzeci się kupiło i tak dalej. Wiadomo, że dla niektórych osób to jest właśnie ta cała zabawa. No ale nie wiem, czy to jest takie optymalne. Więc ja na bazie swoich doświadczeń zrobiłbym teraz właśnie tak, jak powiedziałem. Uniknąłbym z tych ostatnich 4 lat kilka rowerów, wypadłoby z obiegu tego mojego. I trochę bym pewnie zaoszczędził. Warto też sobie zdawać sprawę, że jest ewidentna moda na gravele, więc firmom je produkującym opłaca się je mocno promować, ładować siano w marketing i tak dalej. Więc no każdy przed jakimś, to nie jest tak, że ten rower będzie też dla każdego. Każdy powinien się zastanowić na początku jakiejś takiej swojej przygody rowerowej, czy to triatlonowej, czy dowolnej, Po jakich terenach będzie głównie jeździć, w jaki sposób będzie tego roweru używać, jaki ma budżet i tak dalej. No i te argumenty, które ja wymieniam, no jakby no są z perspektywy osoby mieszkającej w płaskiej Wielkopolsce, trenującej w taki sposób, w jaki trenuje mieszkający gdzieś tam obok lasu i tak dalej. To nie jest tak, że ten rower będzie zawsze dla każdego. Zresztą dokładnie tak samo jak każdy inny. No ale dobrze jest mieć to na uwadze. Z takich prywatnych jeszcze, nie wiem czy argumentów, czy może nie argumentów, marzeń. No to już jest kompletnie nieobiektywne, ale ja na swojej bucket liście rzeczy, które chciałbym w najbliższych latach zrobić sportowych, mam też wyścigi gravelowe. W sensie są takie rajdy po kilkadziesiąt, nawet kilkaset kilometrów gravelem i chciałbym zaliczyć, może w ramach jakiejś przerwy od triathlonu czy coś, zaliczyć taki wyścig. Może nawet z jakimiś noclegami, może coś. Zobaczymy. Jest jakiś urok w takich rajdach. Znaczy no nie byłem, ale z tego co opowiadają ludzie, czy śledzę jakieś kanały na YouTubie, podoba mi się to. Dobra, godzinka z hakiem przekręcona. Zbliżam się do domu, więc kończymy powoli ten odcinek. Dajcie znaka proszę w komentarzach, co myślicie o gravelach, albo czy sami macie gravela. Jeśli tak, to jakiego? Ewentualnie jakie są ich plusy i minusy, bo wady oczywiście też jakieś są. No i co? Pamiętajcie proszę o subskrybowaniu kanału, łapkach w górę, dzwoneczkach i tym wszystkim, co pomaga tutaj w budowaniu zasięgów. Dzięki, że jesteście. See you later.